Hej, witam Was w Cytrusowej Dżungli. W dzisiejszym odcinku, w zapowiadanym odcinku, będzie na temat krzyżówek cytrusów, czyli hybryd. Po co się krzyżuje różne gatunki cytrusów i jak to się robi. Pierwsze może zacznijmy właśnie, jak to się robi. Takie krzyżówki nie powstają podczas szczepienia cytrusów, bo taka podkładka oczywiście ma wpływ na wzrost, ale to bardziej ma wpływ, powiedzmy, na prędkość wzrostu, formę tego cytrusa, a może na ilość owoców, ale nie na sam, powiedzmy, owoc. Krzyżówka taka powstaje podczas zapylania takiego, nie wiem, czy to się naukowo nazywa krzyżowego. W każdym bądź razie po prostu jest zapylany jeden gatunek jakimś innym gatunkiem. Czyli przykładowo gdzieś rośnie cytryna i pyłek z pomarańczy trafi na ten kwiatek żeński cytryny i wtedy powstaje taka hybryda, chociaż też niekoniecznie. Czasem powstaje pestka, która jest dokładnie odbiciem klonem matki, ale to będzie w innym odcinku. Teraz na temat krzyżówek. Więc może powstać taka właśnie krzyżówka wtedy, która może odziedziczyć pozytywne właściwości obu rodziców, ale też może jakieś negatywne odziedziczyć. Dlatego są osoby, które się tym po prostu zajmują i krzyżują różne cytrusy. Jest to długotrwały proces, ponieważ trzeba naprawdę zrobić dużo takich krzyżówek, dużo takich nasion musi powstać, potem to długo trwa, aż one dorosną do jakiegoś takiego drzewka, powiedzmy, który już da owoce, żeby można było sprawdzić, wyselekcjonować takie owoce. Więc to długotrwały proces, więc nikomu nie polecam, chyba że naprawdę bardzo Wam się nudzi, macie najbliższe dziesięciolecia czasu, żeby się to bawić, no to wtedy ok. A tak po prostu trzeba zaufać i korzystać z tego, co już ktoś dla nas stworzył. Jeśli chodzi o takie krzyżówki, możemy je też podzielić na tak zwane jakby naturalne krzyżówki i krzyżówki, które człowiek sam stworzył. Naturalne, to jak to powiedzieć, na początku nie było wiele cytrusów, wiele gatunków cytrusów i powiedzmy jedne ze starszych cytrusów to na przykład pomelo i mandarynka. I taka krzyżówka, która powstała naturalna między pomelo a mandarynką, dała nam pomarańcze. I potem kolejna taka krzyżówka między pomarańczem a pomelo dała nam grejpfruta.
Więc dzięki takim krzyżówkom właśnie mamy bardziej bogaty ten świat cytrusów. Ale też człowiek się bawi właśnie w takie krzyżówki i na przykład ta tutaj Majeri, która stoi przede mną, jest też krzyżówką. Wiele cytryn, czy ogólnie jakichś cytrusów, które mamy już u siebie w kolekcjach, tak się do nich przyzwyczailiśmy, że nawet nie traktujemy ich jak krzyżówki, ale na przykład cytryna Majeri to nie jest cytryna cytryna, tylko to jest taka właśnie krzyżówka między cytryną a pomarańczą. Dlatego owoce są bardziej takie okrągłe, skórka jest bardziej taka pomarańczowa i jest mniej tej kwaśności cytryny. Powinna być taka troszkę bardziej słodka. Ja jeszcze osobiście nie miałem nigdy owocu Majeri. Teraz mam parę tutaj zawiązek, więc na pewno teraz na jesień, jak urosną, dojrzeją, to będę próbował. Następną taką krzyżówką, którą u siebie posiadam w kolekcji, która jest ogólnie taką popularną krzyżówką w Stanach Zjednoczonych, to jest Tangelo Mapo. To jest akurat krzyżówka między mandarynką a grejpfrutem, więc dzięki temu powstają takie no, większe mandarynki. Też nie miałem jeszcze okazji spróbować, jeszcze ogólnie żadnego ze swoich krzyżówek nie jadłem, nie licząc cytryny skierniewickiej, bo pamiętajmy, że to też jest krzyżówka. Nie mam teraz dokładnie w głowie na 100%, ale na 10% jestem pewien, że jest to krzyżówka cytryny i Citrus Medica Maxima, czyli Cedro Maxima. Ale tutaj akurat nie jestem 100% pewien, musiałbym sprawdzić, ale na pewno jest to też krzyżówka. Także to powinna być taka większa mandarynka, a fajnie by jakby miała właśnie słodkość mandarynki i troszkę tej takiej fajnej goryczki grejpfruta. Także też na jesień, jak podrośnie, będzie degustacja. Jeszcze jedną krzyżówkę, którą u siebie posiadam, to jest Orangelo. Jest to krzyżówka między pomarańczą a pomelo. Teraz robiłem redukcję, zostawiłem tylko 3 takie owoce u siebie, dlatego że jest to w miarę jeszcze małe drzewko i po prostu nie utrzymałoby tego. Nawet gdyby na siłę próbowało, to by go bardzo to wymęczyło, więc zostawiłem powiedzmy 3 takie owoce. Co jest fajne tutaj, ma taki meszek powiedzmy jak trifoliata na owocu. I więcej u siebie krzyżówek nie mam. Wy pewnie jeszcze macie u siebie limequata, kiedyś go miałem, ale smakowo mi nie podchodził, więc się z nim pożegnałem. Ale limequat też jest krzyżówką limonki i kumkwata. Ogólnie jest bardzo dużo cytrusów, które znamy, które są po prostu krzyżówką też wielu odmian. Jakieś nowe pomarańcze, krwiste, półkrwiste. Też najczęściej powstawały podczas jakiejś tam mutacji lub właśnie jakichś tam krzyżówek. Także jest to bardzo skomplikowany świat tych cytrusów i można się w niego zagłębić.
Żeby poznać, powiedzmy, historię niektórych tych cytrusów, ale myślę też, że w najbliższym czasie powstanie kilka takich bardziej głębszych odcinków, które będą troszeczkę bardziej szczegółowo omawiały jakieś gatunki cytrusów. Także dajcie mi znać, co ty myślicie. Myślałem właśnie, żeby tak ogólnie omówić troszeczkę jakieś tam poszczególne gatunki, jak pomarańcze, grejpfruty, skąd się wzięły, jakie są najpopularniejsze odmiany, jak się nimi zajmować, na co uważać i ogólnie też powiedzieć na temat smaku tych owoców, bo ostatnio moja kolekcja się bardzo wzbogaciła, więc troszeczkę tego doświadczenia się już zebrało. Więc jeśli uważacie, że to dobry pomysł, żeby zrobić trochę takich bardziej głębszych odcinków na temat różnych rodzin tych cytrusów, jakieś cytrony na przykład, cytryny, limonki, tak to powiedzmy podzielić i poopisywać poszczególne jakieś tam odmiany, z którymi miałem już doświadczenie lub o których dużo czytałem, to mogę też takie odcinki zrobić. A na jesień na pewno będzie degustacja wielu nowych właśnie cytrusów, krzyżówek, które właśnie u mnie są, więc nie będziecie się nudzić na moim kanale. I podejrzewam, że jeszcze do końca tego roku jakieś krzyżówki do mnie dojdą z Włoszech, także coś nowego powinno się jeszcze pojawić. Także zapraszam do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a mnie to motywuje i na pewno zawsze coś na kanale się pojawi nowego, ciekawego, także nudy nie będzie. No nic, to by było tyle, jeśli chodzi o krzyżówki. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Jeśli macie jakiś pomysł na odcinek, który by Was interesował, też piszcie w komentarzu, czytam je regularnie, więc na pewno jeśli coś ciekawego napiszecie, co byście chcieli zobaczyć, a mam jakąś tam wiedzę na ten temat, to zrobię materiał, a jeśli na ten temat wiedzy nie będę miał, no to nie będę robił materiału, bo nie chcę Wam przekazywać czegoś, o czym nie wiem. No to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się.